Witajcie, nazywam się Donata Krawczyk i jestem psychodietetykiem Palety Diet. W dzisiejszym filmie chciałabym Wam trochę opowiedzieć o antyoksydantach. Co to są właściwie antyoksydanty, gdzie je możemy znaleźć, dlaczego ich niedobór może zwiększać ryzyko wielu chorób i dlaczego tak ważne jest, aby zapewnić ich podaż w naszej diecie codziennej, aby też wzmocnić nasz organizm. Antyoksydanty są zwane przeciwutleniaczami, które eliminują nadmiar wolnych rodników z naszego organizmu, spowalniają procesy starzenia się, a także zmniejszają ryzyko chorób cywilizacyjnych, do których również zaliczamy nowotwory. Antyoksydantami są witamina C, witamina A, witamina E, która jest bardzo też silnym właśnie przeciwutleniaczem, ale także różne związki takie jak beta-karoten, zeaksantyna, czy też składniki mineralne takie jak cynk, selen oraz koenzym Q. Wolne rodniki produkowane są w każdej komórce naszego ciała podczas procesu oddychania komórkowego. Jednakże też przyczynami czy czynnikami, które mogą wywoływać stres oksydacyjny, który właśnie jest zaburzoną równowagą między wolnymi rodnikami a antyoksydantami, są zanieczyszczenie środowiska, promieniowanie, palenie tytoniu, także dieta uboga w antyoksydanty, spożywanie nadmiaru żywności bogatej w konserwanty, ale także e, zanieczyszczenie też żywności, pestycydy czy metale ciężkie. Dlaczego też antyoksydanty są korzystne dla naszego organizmu? Jedną z pozytywnych też kwestii jest to, że zmniejszają ryzyko e, miażdżycy, chorób układu krążenia, co też może być bardzo korzystnym elementem w prewencji niektórych właśnie chorób nowotworowych. Antyoksydanty występują naturalnie w komórkach naszego organizmu w postaci enzymów antyoksydacyjnych i aminokwasów. Natomiast bardzo ważne jest, abyśmy dostarczali je codziennie z dietą, ponieważ ich poziom może się zmniejszyć, zwłaszcza na przykład przez szkodliwe działanie czynników zewnętrznych, o których mówiłam wcześniej. W codziennym jadłospisie powinny znajdować się przede wszystkim owoce i warzywa. Takie, które są bogate w bioflawonoidy czy karotenoidy, to pomarańcza, papryka, czarna porzeczka, brzoskwinia, jabłka. Także później już biorąc pod uwagę też warzywa, to pomidory, brokuły, jarmuż czy szpinak, czyli też nie możemy zapominać o zielonych warzywach liściastych. Inną grupą są tłuszcze, które są cennym źródłem witaminy E. Także nie powinniśmy zapominać o mleku i przetworach mlecznych, które też są źródłem witaminy A, także, wita- także wapnia, innych też składników mineralnych.
Natomiast też pełnoziarniste produkty zbożowe oraz rośliny strączkowe będą dostarczać nam witamin z grupy B, cynku oraz też nie możemy zapominać o orzechach, które będą dostarczały nam silnego też przeciwutleniacza, czyli selenu. Dieta ma bezpośredni wpływ na produkcję prozapalnych, także przeciwzapalnych substancji w naszym organizmie. Warto też mieć na uwadze, że pożywienie ma duży wpływ na jelitową florę bakteryjną, która niejako steruje naszym układem odpornościowym. Także to, co jemy, wpływa na wzrost stężenia glukozy we krwi, która również w nadmiarze może działać bardzo prozapalnie. Warto zadbać o takie podstawowe elementy w naszej diecie, czyli przede wszystkim nie spożywać nadmiaru przetworzonej żywności, która jest naszpikowana konserwantami, jakimiś barwnikami. Też są to zazwyczaj produkty z wysoką gęstością energetyczną, a bardzo małą wartością odżywczą, więc takich produktów naprawdę powinniśmy unikać. Wiadomo, że jeżeli podejdziemy do tego tak zdroworozsądkowo i będziemy spożywać takie produkty raz, nie wiem, na dwa miesiące, na pół roku, to też się nic nie stanie. Natomiast mm, warto prześledzić em, z czasem to, co jemy, skupić się i przede wszystkim e, zwrócić uwagę na uważność jedzenia, bo nieraz w gabinecie słyszę, że no ja nie wiem, czemu ja tyję, bo ja jem przecież tylko dwa posiłki dziennie, tak? Potem też się okazuje, że nie wliczamy e, tutaj na przykład jakiejś garści, nie wiem, orzechów, którą łapliśmy w międzyczasie, czy ciastko u koleżanki było, w ogóle o tym nie pamiętamy. E, więc ta uważność jedzenia, skupienie się na planowaniu e, odpowiednich posiłków też jest bardzo istotna. Podsumowując, aby wzmocnić naszą odporność, zadbajmy o to, aby w naszym em, jadłospisie znajdowały się jak najbardziej naturalne produkty, dużo owoców, warzyw, które będą dostarczały składników odżywczych i witamin, także tłuszcze roślinne. Tutaj warto zwrócić uwagę na olej lniany czy olej z czarnuszki, który również będzie wykazywał silne działanie przeciwutleniające, ale także chudy nabiał i chude produkty pochodzenia zwierzęcego, też pełnoziarniste produkty zbożowe czy rośliny strączkowe. Na sam koniec też em, mam pewną taką refleksję, ponieważ większość z Was pomyśli, a no, że warzywa i owoce to trzeba jeść, to ja już wiedziałam wcześniej. Tylko zastanówmy się, czy faktycznie udaje nam się zjeść te pięć porcji warzyw i owoców codziennie i czy tego pilnujemy. Bo czasem chcemy sięgnąć na poziom jakiś dziesiąty, a nie zadbaliśmy w ogóle o fundament tutaj w naszych, w naszej diecie, w naszych tutaj podstawowych zachowaniach żywieniowych. Więc małymi krokami starajmy się, aby też uważnie zwracać uwagę na to, co jemy i powoli zwiększać tutaj swoją świadomość żywieniową. Trzymam za Was kciuki i pozdrawiam, życzę miłego dnia, do zobaczenia w kolejnym filmie.